Cześć milusińscy, witajcie w kolejnym emocjonującym poradniku autodetailingowym. Dzisiejszym tematem jest detailing jednośladu. I nie mówimy tylko tutaj o pojazdach typu motocykl, mówimy również o kładach i innych pojazdach odkrytych. Czy możemy wykonać motodetailing w przypadku tego motocyklu? Oczywiście, że tak. Nie jest to przecież sprzęt zróżnicowany materiałowo od chociażby samochodu. Detailing występuje w przypadku praktycznie wszystkich środków lokomocji, tym bardziej mniej tuzinkowych, bardziej ekstrawaganckich, ekskluzywnych. Spotkacie się z detailingiem motocykli, kładów, łodzi, statków, helikopterów, samolotów, aut. Właściwie ogranicza nas tutaj tylko wyobraźnia, ponieważ czy możemy nazwać detailingiem usunięcie rys z szyb jakiegoś środka transportu publicznego, na przykład tramwaju? Jeżeli będzie to zrobione zgodnie ze sztuką detailingową, może być nazwane detailingiem. W motocyklach, tak samo jak w autach, występują powierzchnie lakierowane, plastikowe, gumowe, metale, aluminium, stal, karbon, elementy chromowane. Dla każdego z tych elementów mamy wachlarz możliwości i ochrony i rewitalizacji. Praktycznie z każdej powierzchni możemy usunąć płytkie zarysowania, utlenienia i zakonserwować je. Technika i sprzęt nie różni się tutaj od technik wykorzystywanych w autach, jeżeli materiał, z którym pracujemy, jest ten sam. Dziś omówimy i pokażemy techniki pracy, rewitalizacji i konserwacji motocyklu na przykładzie modelu Yamaha XJ600N. Spójrzmy teraz na stan naszego motocyklu, przeprowadźmy jego inspekcję. Zobaczymy oczywiście wszystkie jego materiały i zakres usług, jaki możemy wykonać. Do każdej czynności dodatkowo podlinkuję nasz poradnik odnoszący się do danego materiału i do rewitalizacji jego. W tym wypadku na przykład do polerowania metalu, szkła bądź lakieru. I pokrótce dodatkowo niektóre te elementy zrewitalizujemy dzisiaj w tym poradniku. A więc jakie czynności możemy wykonać przy tym motocyklu w przypadku podniesienia, a właściwie przywrócenia jego dawnego blasku? W tym wypadku mamy tutaj element lakierowany, który wypolerujemy. Robiliśmy już jego inspekcję, ja Wam dokładnie zaraz pokażę. On jest dosyć mocno porysowany, no bo to jest typowo element, który jest bezpośrednio narażony na kontakt. Tym bardziej wszystkie te elementy, które są tutaj, to jest obudowa plastikowa. Ten motocykl jest naked, tak? On jest taki golasek, to znaczy nie jest mocno zabudowany, nie mamy tam jakichś jakby to powiedzieć, szalonego plastiku z przodu w związku z tym zabudowaniem kierownicy i tak dalej, i tak dalej. Jednakowo mamy tu trochę elementów do wypolerowania. Tak samo tą rurę, ten stelaż, na którym się trzyma, czyli tą ramę, możemy wypolerować. Sam, ogólnie cały motocykl, przeprowadzić jego wyczyszczenie bardzo dokładne, to znaczy prewash, dekontaminację, glinkowanie niektórych elementów, jak chodzi tutaj o ten motocykl. Na pewno nic się mu nie stanie, możemy tylko poprawić jego wygląd i po prostu idealnie go przygotować do zabezpieczenia. Kolejne elementy, które możemy, jakby powiedzieć, zrobić jakiś większy zakres usług, to jest oczywiście nasz wydech. W przypadku niego mamy tutaj troszeczkę zarysowań z jednej i drugiej strony, również możemy go wypolerować albo ręcznie, albo z użyciem papierów ściernych, a potem przechodząc na pasty, na różne gradacje itd., itd. W zależności oczywiście od zniszczenia, od degradacji powierzchni. Inne elementy, jakie tutaj mamy, jeżeli jest to skóra, możemy ją przeprać i zakonserwować, jeżeli jest to plastik, możemy go wyczyścić, czy tam guma, możemy go wyczyścić i również zakonserwować. I tak postępujemy z każdym innym materiałem gumowym, plastikowym, który może być zakonserwowany. Oczywiście nie możemy konserwować opon chociażby z przodu tak, żeby ona była w jakikolwiek sposób śliska. Boki opony możemy zakonserwować tak, żeby ta opona wyglądała świeżo i ładnie. Kolejnym elementem takim metalowym, tak, błyszczącym, chromowanym jest oczywiście w tym wypadku akurat obudowa lampy reflektora z przodu i naszych obrotomierzy i prędkościomierza. Tu również powierzchnię możemy wypolerować, wyczyścić, usunąć te rysy, a nasz reflektor, który z przodu jest szklany, w przypadku jakichś wżerek w związku z kamyczkami, z piaskiem i tak dalej, i tak dalej, po prostu z działaniem zewnętrznych warunków możemy na spokojnie również wypolerować. Poradnik na temat polerowania szkła również znajduje się u nas na kanale. Zaraz wszystkie czynności po kolei oczywiście pojawią się u nas tutaj, zaraz gdzieś w rogu i dodatkowo podlinkuję Wam każdą z możliwych czynności. My na pewno dzisiaj będziemy chcieli maksymalnie wyciągnąć blask tego motocykla w jak najkrótszym czasie, czyli zajmiemy się szczególnie zaniedbanym bakiem paliwa, plastikową obudową, rurą wydechową i ogólnym, dobrym, dokładnym wyczyszczeniem. Na końcu całość zakonserwujemy woskiem i w ten oto sposób, szybki, prosty sposób. Dodatkowo oczywiście zajmiemy się jeszcze plastikami, zakonserwujemy je i w taki oto sposób przywrócimy jego blask w jak najkrótszym czasie.
A więc przechodzimy teraz do prewashu. Opryskamy cały motocykl, przejdziemy później do opryskania go, czyli do ściągnięcia tego prewashu, do pędzelkowania i do umycia ręcznego. Oczywiście nie szalejemy tym karcherem, nie zalewamy całego tego motocykla. Można to oczywiście robić jeszcze trochę jakoś delikatniej, na przykład używając maszynę parową bądź maszynę ciśnieniową, ale ręczną, jak chodzi o takiego autowashera na przykład 12-litrowego. My jednak będziemy używać dzisiaj normalnej myjki ciśnieniowej, czyli mojego wysłużonego Kärchera. Używaliśmy chemii o neutralnym pH. De facto to tak naprawdę nie ma znaczenia, dlatego że na naszym motocyklu nie leży żaden wosk, który byłby szczególnie narażony na mocniejszą chemię, o mocniejszym pH. Też nie musimy się martwić o nasze siedzisko ze względu na to, że jest to PCV, że jest to po prostu jakaś cerata, plastik, tworzywo sztuczne, które jest odporne na chemię, nie ma z tym żadnego problemu, nie jest to skóra, więc możemy śmiało umyć cały motocykl. Zaczynamy teraz, przechodzimy właściwie do mycia ręcznego i myjemy go od góry do dołu, tak aby na wszelki wypadek żadne osady nie zostały na naszej mikrofibrze i żebyśmy naszą rękawicą myjącą nie porysowali i nie przenosili je w rejony górne naszego motocykla.
Kiedy umyjecie cały już motocykl, przechodzimy wtedy bezpośrednio już do spłukania, bądź dodatkowo jeszcze do pędzelkowania. Może być to zaraz po spłukaniu. Pędzelkujemy wszystkie zakamarki tam, gdzie ciężko jest nam się bezpośrednio dostać mikrofibrą, naszą rękawicą myjącą. Jednocześnie również są to elementy typu felgi, które będą wymagać jeszcze dodatkowego czyszczenia preparatem przeznaczonym do felg. Później po całym tym procesie przechodzimy do dekontaminacji, czyli użyjemy glinki, wyglinkujemy wszystkie te elementy, które mogą być narażone na zabrudzenia z zewnątrz, czyli chodzi tutaj przede wszystkim smoła, asfalt, zabrudzenia organiczne, na przykład sok z drzew. Wcześniej oczywiście używając chemii, która zmiękczy ten brud. Mówimy tutaj o środkach odsmalających i środkach typu deironizer, który usuwa chociażby lotną rdzę. A więc przejdźmy teraz do pędzelkowania. Nasz motor jest już umyty, jest dodatkowo wysuszony. Teraz możemy przejść do dekontaminacji, czyli nałożenia preparatów typu Tar and Glue Remover i Deironizer, który ma za zadanie usunąć lotną rdzę, a Tar and Glue Remover ma pomóc w usunięciu smoły w czasie glinkowania. A więc przejdziemy teraz do opryskania preparatem cały nasz motor. Później musimy go oczywiście spłukać z tego preparatu i dopiero wtedy przejść do glinkowania. Cały nasz motocykl został opryskany preparatami wcześniej wspomnianymi. Teraz wyjeżdżamy na zewnątrz, aby go spłukać.
Nasz motocykl jest już opłukany, przechodzimy teraz do wytarcia, do glinkowania, a później do korekty naszych elementów, które wybierzemy. Oczywiście glinkujemy cały motocykl, wszystkie możliwe powierzchnie. Ja również zaczynam od powierzchni górnej ze względu na to, aby nie zabrudzić naszej glinki i żeby nie porysować dalej lakieru bądź innych elementów w dolnych częściach. Zaczynając od dolnych części moglibyśmy porysować górne partie. Mimo tego oczywiście, że cały czas musimy pamiętać, kontrolować i zagniatać naszą glinkę. Sposób na to, żeby sprawdzić, czy powinniśmy glinkować, czy nasza powierzchnia jest wystarczająco gładka, pozbawiona jakichkolwiek zabrudzeń. Jest na to sposób, oczywiście możemy założyć jednorazową rękawiczkę, taką jaką chociażby używa się do farbowania włosów, bądź na stacjach benzynowych i delikatnie przelecieć palcem po powierzchni, sprawdzić, czy czujemy pod naszym palcem jakieś zanieczyszczenia, czyli nierówności. Oczywiście to wszystko mówiliśmy przy okazji poradnika o dekontaminacji, glinkowaniu, ale tutaj jeszcze raz warto było o tym wspomnieć. Nakładam poślizg, w tym przypadku Quick Detailer, na powierzchnię. Rozgniatamy naszą glinkę. W przypadku bardziej twardych glinek możemy użyć czasem ciepłej wody. Niektórzy używają dodatkowo czegoś, co może ogrzać chociażby jakiejś nagrzewnicy powietrza. My zrobimy to po prostu w dłoniach, ona już jest wystarczająco miękka. Formujemy niewielki placuszek i przechodzimy do glinkowania. Pamiętajcie, że po każdym elemencie zagniatamy naszą glinkę, nawet wtedy, kiedy przeprowadzamy proces na dużym elemencie, również czasem wymaga jeszcze raz zagniecenie i wgniecenie naszych zabrudzeń do środka glinki, tak aby nie rysować powierzchni, którą glinkujemy. W ten oto sposób wyczyściliśmy cały nasz motocykl, przygotowaliśmy go do polerowania, czyli do usuwania degradacji na naszym lakierze, do rewitalizacji tego pojazdu, tego jednośladu. A więc teraz przechodzimy do korekty lakieru. Zaczynamy od naszego baku, przejdziemy potem do elementów plastikowych, na których musimy szczególnie uważać ze względu na to, że plastik oddaje ciepło bardzo gwałtownie, to znaczy tutaj dotykając ręką naszych elementów metalowych, my czujemy, że on jest coraz bardziej nagrzany i że musimy uważać, a w przypadku plastiku Nie jest to tak oczywiste ze względu na to, jakby on dłużej kumulował tą energię i po prostu z większą łatwością możemy przebić naszą powłokę lakierniczą. A więc przechodzimy teraz do korekty lakieru. Tak jak widzicie, mamy tutaj specjalnie oddzielone miejsce robocze od miejsca, które będziemy porównywać, tak aby pokazać, jaki stopień korekty możemy uzyskać. Dzisiaj wykorzystujemy pastę Super Finish Plus Menzerna 3800. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi z naszymi rysami. Delikatnie nawilżyliśmy pastą cały nasz pad. Przechodzimy teraz do nałożenia tego groszku, który jest tutaj, małej ilości pasty i do polerowania. Tak jak widzicie, mamy dużą różnicę pomiędzy elementem polerowanym a elementem niepolerowanym. Tutaj mamy element polerowany, niepolerowany, który jest dosłownie matowy. Jest tu tysiące drobnych, kolistych zarysowań, które są wynikiem chociażby nieprawidłowej pielęgnacji. Tutaj tych zarysowań praktycznie już nie ma. Wszystkie zostały usunięte w kroku polerowania. Ta powierzchnia jest głębsza, to znaczy bardziej przyciemniona, posiada większy połysk i dodatkowo po prostu jest ciemniejsza. Jeżeli nałożylibyśmy dodatkowo tutaj powłokę kwarcową, jeszcze bardziej podbilibyśmy ten efekt. Spójrzmy teraz na element, który nie był polerowany. Tak jak widzicie, tysiące drobnych rys, które tutaj są bardzo dobrze widoczne w naszym świetle latarki. I element, który był polerowany. Mamy tu taki szybki one step. Bardzo ładnie widać pełne ziarno. Jest to piękny połysk. O, tak jak widać. Tutaj na przejściu. Idealnie. Przechodzimy teraz do wypolerowania naszego tłumiku. Użyjemy pada gąbkowego. Zobaczymy, jak on sobie poradzi razem z pastą Metal Polish. I czy usunie nam te drobne zarysowania, które szpecą nam nasz tłumik. Te głębokie zarysowania, które znajdują się tutaj poniżej, moglibyśmy usunąć tylko w jeden sposób, używając mocniejszych środków ściernych, typu chociażby rozpoczęcie całego procesu od papieru ściernego.
Tak jak widzicie po lewej stronie zrobiliśmy szybki one step, wypolerowaliśmy pastą typu Metal Polish na padzie gąbkowym. Oczywiście moglibyśmy tutaj używać innych sposobów, czyli innych środków ściernych, chociażby twardych past i twardszych padów gąbkowych, bądź flanelowych, bądź bawełnianych. Tak czy siak tutaj chodziło tylko o odświeżenie i w taki oto sposób odświeżyliśmy cały nasz wydech. W rzeczywistości jest tutaj dużo mniej tych drobnych zarysowań, aczkolwiek te głębokie zostały i one są nie do usunięcia w tym jednym prostym, łatwym kroku. Tutaj mamy naszą linię i ta różnica akurat w przypadku tego elementu do ukazania w obiektywie kamery jest dosyć ciężka. Przechodzimy teraz do wyczyszczenia naszego siodła i do jego konserwacji. Wycieramy teraz nadmiar preparatu, czyli cały również rozpuszczony brud. Możemy raz jeszcze wyczyścić nasze siodło, tak aby być pewnym, że cały brud został ściągnięty i nie wtarliśmy go delikatnie przy wycieraniu i ściąganiu naszego środka czyszczącego. Tak jak widzicie, taki brud znajdował się na naszym siodle. Przechodzimy zatem do konserwacji. Nakładamy nasz preparat na aplikator i aplikujemy na całą powierzchnię. Nadmiar preparatu ściągamy suchą mikrofibrą, wyrównujemy całą powierzchnię tak, aby wszędzie idealnie była ta sama cienka warstwa produktu. Tak jak widzicie, tak wygląda nasz motor w świetle dziennym po motodetailingu. Powiewki, bak i element przedni, czyli nasz błotnik z przodu został wypolerowany. Dużo bardziej się błyszczy, nie ma już tysiąca drobnych rys zmatowień. Reszta elementów została zakonserwowana, umyta. Do elementów chromowanych użyliśmy ręcznie pasty do elementów chromowanych. Wydech został wypolerowany delikatnie, maszynowo, na miękkiej gąbce. Efekt, tak jak sami widzicie, jest bardzo dobry. Motocykl mimo swojego wieku wygląda bardzo, bardzo, bardzo okazale, świeżo.
Tak wyglądał proces autodetailingowy w przypadku naszego motocykla i w przypadku wybranego zakresu usług dla tego pojazdu. Oczywiście te techniki możecie wykorzystywać w przypadku również innych pojazdów i samochodu. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was przydatny, pomoże w Waszym własnym autodetailingu, w tym wypadku motodetailingu. Jeżeli chcecie dalej wspierać rozwój tego kanału, wciskajcie lajki, zostawiajcie komentarze, wciskajcie subskrypcję i oczywiście zaznaczajcie dzwoneczek, który jest niezbędny do tego, abyście dostawali powiadomienie, co dzieje się u nas na kanale. Sprawdźcie oczywiście jeszcze naszego Instagrama, Facebooka i konto Patronite. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Na razie i cześć!